Cześć, tutaj znowu SwiusPL. A dzisiaj w końcu zrobimy nasz mieczyk. Będzie nam znowu potrzebne trochę drewna. Dlatego też... Oj. Zrobimy żelazną. I zrobimy podpalanie. Podpalankę. Spoko. Zrobimy je... No, weźmiemy sobie jedno drewno. Wiecie, jak to bywa w życiu. Jesteśmy biedni na początku. Okej. No, więc to tak, to tak, okej. I potrzebny nam paty... Co jest? Aha. Patyki. Tak, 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 okej. Tak, tak, tak. Tak. Tak, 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 okej. I mamy mieczyk od razu i zrobimy... Jak to się robiło? Aha, nie. Tak? Tak. Tak, dokładnie tak. No. Wiecie co, żeby tak na wszelki wypadek, żeby jak zginiemy, to zostawię to, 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 y, to i to tu. A teraz będziemy już mogli iść z powrotem. Nie, chcę do wody. Wiecie, czego najbardziej w Minecrafcie nie lubię? Wody! I tak, i tak czasami taki mały głosik do mnie mówi. Tak w głowie gdzieś tam. Horner. Horner. Obudź się. Tak, na, tak mam na lekcji często. A potem jak się budzę, to ten. To się okazuje, że to moja nauczycielka. Najczęściej tak bywa z polskim. Albo z... O matko, z religią. Też często tak bywa. Ale okej. Mm, robimy dalej to, co robiliśmy. Dobra, tutaj przedłużymy korytarz. Tak, tak. Słyszeliście się... Słyszeliście też topiącego się psa spod i szkieleta i zombiaka? Jakby co, mam miecz. A teraz Enderman poszedł. I się przeteleportował. O, dziwne. Co ja mam z tym dziwne? O właśnie. O tym mówiłem. Coś tu jest. To nie będę ukrywał, że coś, coś dziwnego, że ja narobiłem. Coś. No, super. Jezu. Ja dziękuję. <clears throat> Właśnie po to mi to wszystko było. My się dokopaliśmy do jakiegoś miejsca, gdzie... Dlatego też dzisiaj nie popełnimy tego błędu. Najpierw idziemy z mieczem. No szczerze mogliśmy gdzieś tutaj to zrobić. I mogliśmy to kopać na tym. Nie. Okej. Mieliśmy sześćdziesiąt cztery pochodnie i nam wcięło. Wcięło. No właśnie. Zobaczymy. Tam jest Enderman. No co dziwne. Wy przypadkiem też nie uważacie? No chodźcie. No nie, to wypadł. Tyle pochodni. Przepraszam, ale muszę to zrobić. No zaraz, po co ja to będę robił? Chwila, muszę na chwilę zrobić przerwę, muszę sprawdzić, czy jak się nagrywa. To chwila. Dobra. Sprawdziłem, na razie mamy dobry czas. I tak, od razu byłem w domku, narobiłem trochę pochodni, bo przepalałem drewno, bo się wkurzyłem. Zajęło mi to troszkę czasu. No i tak to było. Ale robiąc dalej. Yy, mam nadzieję, że się nie natkniemy. Chwila. Który poziom? dwudziesty szósty. Okej. Okay. Yy, mam... No ja...
Masz rację, oczywiście, ja wiem. Ja wiem, że on wymusza, że on to, że tam.
Ale to jest krzywda dla małego. To nie jest tak, że on ulegnie i już będzie cacy.
Okej, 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 okej. Więc tak. Dalej robimy kopalnię. Te dwa odcinki będą w ogóle na kopalnię poświęcone. A resztę... Albo... <gasps> Jest! Nareszcie węgiel kamienny. Jego... Co tu robi? Sp... Exp. Czy exp?
Całkowicie. Nagle decydent o wszystkim, a tu nagle się zderzy z
Dziwny. Patrzcie. Już połowa. Ale spoko, węgiel mi się podoba, że... O, dużo, dużo jest. Węgiel, jak ja lubię węgiel, wiecie. A wy lubicie? A ja też lubię. No wiem. O kurde. Okej.
Pan
Żelazo. Jeszcze troszkę żelaza. Nie róbcie tego, co ja teraz robię. Mianowicie wiecie czego. To chyba wszyscy youtuberzy starają się mówić, żeby nie kopać nad sobą ani pod sobą. Ja tak już... Oż ty.
On nie będzie twoim,
Papę.
wycofuje się, ale potem jakieś, wiesz, cztery
O. <gasps> Kopalnia! Chłopaki! Nie, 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 nie. Kurde, czekajcie, muszę szybko wykopać. Sorry, że użyłem żelaznego miecza. Okej. Wy to widzicie?
Nie martwione na
Jak? Redstone! O, ja cię, ja cię, ja cię, ja cię. Dobra, ja będę kończył. W następnym odcinku zobaczycie, jak tu będziemy zwiedzać. No to cześć wam wszystkim.